Kiedy przychodzi mój przyjaciel i mówi, że jest gejem, to trudno jest najpierw zatrzymać się i powiedzieć: kocham cię. Tylko pierwsza rzecz jest strach. Strach, co mu powiem, jak zareaguje, czy go zniszczę, czy będziemy w ogóle dalej w relacji. To są te rzeczy, które tak naprawdę pierwsze się pokazują, a nie to, żeby kogoś bić po głowie Biblią, ale to wypływa z naszej miłości do Niego. Zamysł Pana Boga był zupełnie inny. Zamysł Pana Boga był mężczyzna i kobieta. Oni tworzyli małżeństwo. Adam, kiedy patrzył na wszystko dookoła, widział, że każdy ma swoją parę. I tego pragnął. Kiedy przyszła Ewa, on mówił: wow, ta jest z kości, z krwi mojej, wow. I to jest te sedno tego wszystkiego. Tak zostaliśmy stworzeni. I kiedy człowiek ze względu na swoje przekonania, na swoje wyobrażenie świata zaczyna zmieniać to, w jaki sposób człowiek został stworzony, to tak jakbyśmy zamykali tą prawdę wypływającą z samego początku Słowa Bożego, które mówi, że Bóg stworzył człowieka jako mężczyznę i kobietę, po to, żeby oni tworzyli parę, małżeństwo. Kiedy umożliwiamy sobie zdecydowanie, kim jesteśmy, to tak naprawdę niszczymy Jego tożsamość nadaną nam. Możemy się kłócić, czy ludzie wiedzą, kim się rodzą, czy ludzie, bo teraz jest nagonka na to wszystko, że możesz zdecydować, czy będziesz mężczyzną, czy kobietą i tak dalej. Ale tak naprawdę Bóg nadaje nam tożsamość, kiedy nas stwarza w łonie matki. I to nie jest pytanie odnośnie tego, czy to jest tylko grzech, ale to jest pytanie o tożsamości, która jest nadana przez Stwórcę. Nasze pożądanie i to, że my stajemy się ważniejsi niż Bóg i nasz Stwórca, to, że my siebie stawiamy na samym tronie naszego życia, na tym, że jesteśmy najważniejsi, to powoduje, że zaczynamy myśleć o sobie i kierować sobą tak, jak nasze pragnienia wewnętrzne chcą. Wiesz, dzisiaj chciałem kawę z cukrem, a jutro będę chciał kawę bez cukru. Czy mogę polegać na moim pragnieniu? Oczywiście nie. Ze względu na to, że pragnienia są ulotne i zmieniają się z czasem. Zmieniają się nawet z kulturą, która nie jest stała. Ale to, co jest stałe, to jest Stwórca, który nadaje tożsamość, bo On wie to, co było przed nami i wie, jak skończymy nasze życie, więc Jemu musimy zaufać, że stwarzając nas takiego, jakim jesteśmy, takiemu, jaki wyszedłem z łona matki, to taką nadał mi tożsamość. I to jest właśnie kwestia też miłości do bliźniego. Mamy kochać Boga i mamy kochać bliźniego. Więc jeżeli mamy tą podstawę, podstawę miłości, to wtedy dopiero możemy wychodzić z prawdą do takich ludzi.
Paweł w liście do Rzymian mówi o tym, że ludzie zamienili swoje naturalne dążenia i pragnienia na nienaturalne. I mówi o tym wprost, że to grzech. Ale potem łączy to z innymi rzeczami. Z ludźmi, którzy źle mówią, z ludźmi, którzy robią inne rzeczy, ludzie, którzy plotkują. I wypisuje całą listę rzeczy, które są grzechem. Świat nauczył nas, że seksualne grzechy są gorszymi grzechami, że ci ludzie zasługują na jeszcze większe potępienie niż ten, który przychodzi i mówi o kimś za plecami. Jeżeli myślimy o grzechu, to każdy grzech jest równy. I Jezus Chrystus umarł za każdy grzech i każdy człowiek będzie posądzony za każdy grzech. Podstawą naszą, moim zdaniem, powinno być przyjść i powiedzieć w miłości oczywiście do takiej osoby, powiedzieć: hej, to co robisz według Biblii jest grzechem, ale jest wyjście z tego wszystkiego, bo jest łaska i miłosierdzie, które Pan Bóg oferuje ze względu na Jezusa Chrystusa, który umarł za ciebie. Odchodzenie od takich osób, zostawianie ich, to nie chodzenie w przykazaniu, które dał nam Bóg. Masz kochać Boga i masz kochać bliźniego. Mimo tego, że to jest bardzo trudne, bo możemy czuć właśnie strach, a możemy też czuć zawiedzenie, bo dowiadujemy się po jakimś czasie. Ale miłość jest tym, co nas definiuje jako chrześcijan. Miłość do bliźniego, wypływająca z miłości, którą otrzymujemy od Boga. To nie są łatwe sprawy, ale prawda musi wypłynąć. Mówiąc o Ewangelii, mówiąc o tej dobrej nowinie, zawsze musimy powiedzieć o tej złej nowinie. Nowinie tego, że jeżeli człowiek nie nawróci się, jeżeli człowiek nie narodzi się na nowo, zostanie potępiony i nie będzie żył wiecznie. To jest prawda. Zależy, jak to powiesz. Zależy, jak będziesz komunikował tą prawdę, czy w miłości, czy bez miłości.